Wyobraź sobie, że tworzymy nową postać do RPG. Dajmy jej imię Zgryzu. Losujemy rasę i mamy tutaj człowieka. Dalej z puli charakterów wybieramy, może przeżywający fikcję trochę bardziej. Teraz pozostaje nam rzut na statystyki kościami dwudziestościennymi. Pierwszy jest napisanie. Wypadło 16. Wyszło solidnie dosyć, więc zamiast jednego opowiadania jest cała gra paragrafowa. Kolejny rzut weźmiemy sobie na wyobraźnię. Kolejne 17. Wysoko, dlatego wciągnęło mnie prowadzenie tabletopów i kombinowanie z klimatem grozy. Co mamy dalej? Jest jakieś ręczne dłubanie. I tutaj trochę niższy wynik, 14. Dalej solidne mocne, więc pojawiają się gipsowe odlewy oraz szyte sakiewko-maty, inne dziwne projekty DIY. Dobrze, przedostatnim jest technologia. Tutaj mamy 12. Na tyle, że zaczynam się bawić dronami, marzę o lataniu FPV i również trochę programowania. No i ostatnie to jest czas wolny. Tutaj nisko. 5. To tragedia trochę. Czasu za dużo nie ma. A więc dzisiejszy film to właśnie takie szybkie przejrzenie mojej karty postaci w realu. Tego, czym się jaram ogólnie. Zapraszam. Więc tak, na pierwszy rzut opowiem trochę o grze paragrafowej. Takiej jak na przykład Samotnie przeciwko mrozowi. Jest to przygoda po prostu dla jednego gracza. Jest to gra tekstowa. Jest to, bym powiedział, taka interaktywna książka. Moim zdaniem jest to super przyjemna zabawa. Możemy wcielić się w jakiegoś bohatera i odegrać trochę może bardziej ustandaryzowaną historię niż w takim tabletopie, ale pozwala na samodzielną zabawę za pomocą kostek, czasem monet do rzucania. Więc tak, tam obecnie napisałem jedną grę paragrafową. Malutką, bo malutką, skażone obrazy Chamberlain Square. Opowiadałem tam trochę o afrykańskiej mitologii i Birmingham jako miejscu, nazwijmy to, akcji. Po prostu tam odbywała się cała akcja. Obecnie pracuję nad kolejną grą paragrafową, trochę bardziej złożoną, trochę bardziej rozbudowaną, bo już tutaj czas pracy nie będzie jeden miesiąc na wszystko, tylko tutaj czas pracy jest już rozłożony na 2 miesiące i mam wrażenie, że zbliżam się tak mniej więcej do połowy tego, co będę potrzebował czasu pracy. Będzie to o konstruktorze, inżynierze, który wrócił do Lwowa w dwudziestoleciu międzywojennym i po prostu będzie nie będzie podróżował, ale będzie po prostu starał się stworzyć coś, co po prostu przełamie trochę barierę światów i będzie rewolucją po prostu. I To jest taki zarys fabularny. Ogólnie, co lubię najbardziej w grach paragrafowych, to jest to, że pozwalają nam się wejść w tą postać, wejść w taką trochę bardziej większą imersję i po prostu się bawić. Tym samym to jest tak naprawdę w tabletopach. Możemy sobie sami odegrać scenkę dodatkową, jak odpowiadamy, albo sami jakoś zaakcentować te słowa, które mamy napisane do przeczytania w danym paragrafie. Więc tutaj jest dalej dosyć spora otwartość moim zdaniem. Pozwólcie, że sobie odłożę tą książkę, tą grę paragrafową i przejdę już do kolejnego tematu. Kolejnym tematem dla mnie, dosyć istotnym, są po prostu tabletopy. Tabletopy, prowadzenie sesji RPG, czy po prostu napisanie takiego scenariusza, czy zagranie jako gracz w takim scenariuszu. Jest to super zabawa. Nie dość, że integrujemy całkiem fajnie z ekipą, spędzamy miło czas, to każdy się bawi, rozwiązując zagadki, czy pokonując po raz kolejny 55. smoka tego milenium. I czasem wyjście z karczmy jest największym zadaniem graczy, a czasem pokonanie jakiejś bestii, czy odkrycie tajemnicy danego miasta. Po prostu tabletopy moim zdaniem budują bardzo tą aurę, która wspiera trochę rozwój, wspiera po prostu trochę pracę nad sobą pod takim kątem, że staramy się śmieszkować, że jakoś inaczej chcemy akcentować, chcemy po prostu zrobić charakteryzację naszej postaci, czy to po prostu pod kątem samej wyobraźni, takiej kreatywności codziennej. No, nie każdy wpadnie na to, żeby wchodzić pod rynnie do teatru, a potem wywołać zamieszki z milicją. Tak zrobili jedni z moich graczy na sesji w Zewie. Gdzie to była totalnie dodatkowa aktywność, odwiedzenie teatru i nie była za bardzo zaplanowana. Dalej mamy już rzeczy DIY. Jak możecie słyszeć, bawię się już trochę kostkami. I właśnie takie odlewy, nie wiem czy... O, słabo to łapie, ale no. Mamy takie odlewy kostki. One są odlewane obecnie dla mnie z gipsu, ponieważ na żywicy nie mam warunków na żywicę po prostu. Chociaż wiem, że żywicy by mogły być jeszcze lepsze, to z gipsu, dziwo, wychodzą całkiem ładne już. Trochę się bawiłem przez ostatnie 2 miesiące. Trochę było walki, żeby te kostki zaczęły jakkolwiek wyglądać. Dalej jest o to walka. Natomiast jest to satysfakcjonujące takie odlewanie. Ja zastanawiałem, czy nawet nie odlewać jakichś innych rzeczy typu kubki i tym podobne.
Natomiast na razie zostaję przy kościach. Moim zdaniem są w miarę już eleganckie. Na pewno te, które trzymam w dłoni, potrzebują jeszcze finiszu, pomalowania, zinkowania ich i polakierowania. Ogólnie kostki gipsowe się charakteryzują tym, że są trochę bardziej kruche, ale tutaj lakiery trochę pomagają w tej trwałości. I niedługo będę dawał też testy takich kostek, więc najprawdopodobniej będą wrzucane na Twittera troszkę bardziej. Czy odlewanie kości z gipsu ma sens, czy tylko mogą być dekoracją. Kolejną rzeczą będzie już troszkę technologia. Jestem zakręcony wokół game devu, wokół programowania i tworzenia gier. I lubię po prostu czasem rozbierać sobie, jak dane gry działają, jak dane mechaniki w grach działają i tym podobne. Natomiast tam pracuję przy obecnie symulatorach. Pracuje mi się w miarę dobrze, chociaż niektóre rzeczy chciałbym zmienić. To bardziej z technologii polubiłem ostatnio, się zajawiłem mega bardzo, to są drony. Drony, a szczególnie latanie FPV, czyli latanie bez żadnych wspomagaczy przeważnie i latanie po prostu z pełną, może nie pełną mocą, ale po prostu z pełną odpowiedzialnością za to, co się dzieje dronem. Czyli możemy sobie zakręcić dronem 360, beczkę, no i jak go rozbijemy, to jest w 100% nasza wina. Więc na ten sprzęt musimy uważać, musimy uważać na ludzi dookoła. I moim zdaniem z tego wychodzą mega fajne, dynamiczne, bardzo ładne ujęcia. Tego chciałbym się nauczyć w przyszłym roku. Robić bardzo ładne, latać mega stabilnie i latać bardzo ładnie, żeby robić takie filmowe ujęcia. To jest taki mój mały cel dodatkowy na przyszły rok. Kolejną rzeczą, wracając do robótek ręcznych, jest szycie, o którym wspomniałem na samym początku, czyli sakiewko-mata. To jest prototyp sakiewkomaty. On jest paskudny. On nie wygląda, ale on ma po prostu zaprezentować, jak to może wyglądać. Pozwólcie, że go sobie rozwinę. Rozwijając, pojawia nam się mata. Jest to welur. Tu welur. Dalej mamy tornister po prostu. Nasuwaczek. Jest to, mówię, prototyp, żeby zobrazować sobie, jak to może wyglądać. I do takiego tornistra co? Wrzucamy sobie kostki, wrzucamy sobie długopis i co? Zasuwamy, wbijamy Sobie i tak naprawdę możemy to sobie zabrać. Jeszcze do tego docelowo będzie rzemyk gdzieś tutaj, żeby to móc sobie ładnie związać. I to nam pozwoli po prostu ładniej przetransportować nasze kostki, jakiś długopis, nawet mały notatnik w tym się zmieści na spokojnie, sprawdzałem. I mieć takie po prostu swoje wyznaczone miejsce przy stole, jak gramy w jakiegoś tabletopa. Czyli nasza mata na rzucanie kostek, nasze miejsce na kartę postaci, po prostu nazwijmy to taki slot. Docelowo chciałbym to zrobić z naturalnej skóry, bo to, jak można zobaczyć, na razie jest ekoskóra. Z ekoskórą mi się pracuje tragicznie, więc tym bardziej się cieszę, że się utwierdziłem w tym, że skóra naturalna jest po prostu bardzo dobrym wyborem, że raz, ładnie wygląda, dwa, na razie ze skrawkami skóry lepiej mi się pracowało niż z tym arkuszem ekoskóry, więc moim zdaniem skóra plus welur i jakiś ładny skórzany rzemyk, może trochę wygrawerowanie tej skóry, będzie albo haft na welurze, żeby był jakiś symbol. Może być całkiem fajnym akcesorium, takim DIY dla ludzi z środowiska RPG-owego czy planszówkowego, żeby mieć taki tornister z matą do rzucania, która ładnie wygląda, tak? Podsumowując, no trochę tych zajawek mam. Trochę tabletopów, trochę takiego pisania, trochę takich technicznych rzeczy jak właśnie programowanie, a trochę takich może na razie bardziej rozrywkowych, ale pod kątem takiego filmografii, właśnie te drony wydają mi się mega ciekawe. To towarzyszy mi taka duża ilość zajawek, odkąd pamiętam. Kiedyś próbowałem kowalstwa, stolarstwa, nawet próbowałem lutować swoją na jakąś małą elektronikę. Nieraz było tak, że próbowałem nawet coś stworzyć z muzyki, próbowałem <laughs> swoich sił artystycznych, ale tutaj już to poległo w gruzach po prostu. Nie dla mnie. W każdym bądź razie po prostu zawsze lubiłem po prostu próbować rzeczy, zobaczyć, czy to coś jest dla mnie. No najgorsze, co możemy zrobić, to, że nie spróbowaliśmy, tak? I tak mniej więcej wygląda moja karta postaci w realu. Trochę pisania, trochę RPG-ów, trochę gipsu, igły z nitką i marzeń o lataniu. Ale każda dobra sesja ma więcej niż jedną postać, więc teraz to twoja kolej. Pomyśleć przez chwilę o sobie, jak o bohaterze RPG. Daj znać w komentarzu, czym się interesuje twoja postać, co jest jej głównym hobby albo zajawką, co ją motywuje, co ją pcha do przodu, nawet jak rzuty nie siadają. Sprawia, że twoja postać jest wyjątkowa na tle innych, jaki ma talent, dziwactwo, cechy charakteru. Najważniejsze, czy lubisz tą postać, którą grasz na co dzień. Jestem bardzo ciekawy waszych odpowiedzi, więc chętnie poczytam wasze karty postaci w komentarzach. Jeśli podobał Ci się taki bardziej osobisty odcinek, to zapraszam na Discord.